To jest czterdziesty ósmy Kongres Światowej Chirurgii. To jest um, takie International Society of Surgery. A y, no to jest instytucja, która myślę już od prawie stu lat istnieje. Dobrze się stało, że dzisiaj tu w Krakowie odbywa się ten kongres razem z obradami tego Światowego Towarzystwa Chirurgicznego I S S S odbywa się sześćdziesiąty dziewiąty zjazd Towarzystwa Chirurgów Polskich. Tematyka jest wszechstronna, wszechstronna, tak jak wiele mamy specjalności chirurgicznych, ale najbardziej na tym kongresie jest reprezentowana endokrynologia, czyli choroby tarczycy, nadnerczy, trzustki, cały przewód pokarmowy, urazy, nowotwory. Jeżeli chodzi o, o Kraków, organizację tu ze strony polskiej, to jest, to jest znakomicie.
O miasto Kraków, o ice.
Zresztą słyszę tutaj rozmowy anglojęzycznych uczestników tego kongresu, są zachwyceni.